Witam wszystkie Karyny i Sebastiany. Dziś wam opowiem czysto teoretycznie, co by się mogło stać, jakbyście chcieli przepukać sąsiadkę lub sąsiada. Ale zanim zaczniemy, szybki test, jak myślisz, co by się stało? Odpowiedź A. No nic, kurwa, wchodzę, pukam i wychodzę. Odpowiedź B. Stara lub stary się dowie i będę miał, miała przejebane. Ha, kurwa. Każda odpowiedź jest dobra, ale rozwińmy to bardziej. Dobra, dajmy na to, że chcesz sobie poruchać. Przygotowałeś się ogolony, ładny, pachnący. Ty wiesz, po co tam idziesz. Wchodzisz, trwa to zaledwie 5 sekund, bo powiedzmy sobie szczerze, dłużej nie dasz rady. Ludzie tak pierdolą, że ja to mogę godzinę. Drugi powie: e kurwa, ja ostatnio rypałem 2 godziny. Taki chuj, to jest nieprawda. Ale wracając, no porypałeś sobie i teraz jest sytuacja kluczowa. Musisz wyczuć, czy gazelina jest słaba psychicznie, czy też nie. Jeżeli tak, to możesz być pewny, że pod naciskiem starego rozpierdoli się, że ktoś inny w niej nurkował. Natomiast jeżeli jest twarda, będzie szła w zaparte, że ja tylko ciebie kocham i takie tam. Wiadomo, jak jest. Także pamiętaj, zanim ocenisz cyca bądź zejdziesz niżej, sprawdź pierw głowę.